O! Proszę bardzo, Marcel gotowy. Możemy wsadzić kamerę na łeb, na czerep i pływać całą tą machiną. No fala taka jest, bo przepłynął, kurczę, motorówka przepłynęła. Muszę mieć to ponad uwadze, jak będzie coś takiego się działo, to po prostu trzeba się ustawić dziobem do fali. Ale lipa, słuchajcie, tutaj w tym kieszonce nie mieści mi się telefon, a na tym mi zależało, no nic nie sprawdziłem, ale wezmę sobie to takie coś sobie wezmę, nerkę. Mam nadzieję, że nie zachlapię, chociaż telefon i tak jest wodoodporny. No to co? Siadamy. Zamknijmy włazy, tutaj woda jest. O! Trzeba złożyć wioseło. Tak dalej chwyć, Marcin, będziesz miał lepsze pole manewru. Ja wolę na prosto. O! Na prosto. No i dobra. Ciągniemy drania. Ale woda szroniąca. O! Dobra. Teraz pełno wody będziesz miał, Marcin, super. I to takiej ciepłej wody. Marcin, co ty robisz? Kurde. Czekajcie, płynę. Prawy pedzio skręca. Lewy pedzio skręca. Widzicie? Super. Dobra, płyniemy sobie do betonowca. Tam muszę płynąć. Ale powiem wam, pomaga ten ster. Tu jakieś pale są. Tu chyba jakiś stary pomost był, wiecie? <laughs> Marcel. O kurde. Zapomniałem o tym sterze i cały czas albo jedną nogą przycisnę i jest dupa i skręcam, nie? Ale dobry ten ster jest. Bo tu... O kurde, jest rzeka. Muszę się nauczyć balansować, bo ten kajak nie jest taki bardzo mocno stabilny, wiecie? No to jedyneczka, nie? Jest to Odra, więc nurt jakiś tam jest. Marcel na Odrze. Jak wam się podoba taka eksploracja? Dobra, płynę tam. Uwaga, dwóch białych przeciwników, nie, cztery białe przeciwniki. A daleko odpłynąłeś? O taki kawałek widzicie tam, kurde, ale ten... Można się wywalić na nim, kurde. No nic, trzeba się nauczyć balansować. Kolejna nauka w sumie. Nie no, ster jest rewelacja. Odra płynie w tą stronę, bo tam jest ujście. I on reaguje na ster, nawet tak nie wiosłuje. Wiecie, do tej pory pływałem kajakami dwójkami. One są takie masywniejsze, bardziej stabilne. A ta jedyneczka jest tak lekka i taka mała fala i od razu się tak buja, nie? Ale to dobrze, bo się nauczę balansować.
No bo z tym różnie bywa, prawda? Dobra, płyniemy. I ciach. Marcin znowu ster. O kurde, widzicie? O tym mówię. <laughs> Aż się wykąpiesz, Marcin, w zimnej Odrze. Nie wiem, ile Odra ma, ale piździ woda, powiem wam. Ale ładnie się zbiera, zobaczcie, jak ściśnie. No, no zajebiste są te stery, powiem wam, że można sobie korekcję robić, bo czasami no, stoicie sobie, skręca, nie? W lewo, cyk i już idzie w lewo, w prawo. Patrz, o Jezus, przepraszam, zakłamanie było, bo wiosłem dotknąłem. Ale patrzcie, nawet takiej małej prędkości. Nurt jest w tą stronę. Widzicie? Skręcam w lewo. No już teraz nie, <laughs> bo przestałem płynąć. Wrogów ominąłem, popłynęli tam. Znaczy to nie są wrogowie, ale wiecie. Wiecie jak jest. Betonowiec jest tutaj za tym cyplem, na cyplu stoi latarnia, czy radiolatarnia widzę. I za tym cyplem jest ten urliś, fingel, coś tam, jak on się tam nazywa, kurde, jakieś szmaty tu pływają. Znaczy się roślinki wodne, o. Jedynka jest fajna, bo trzy ruchy, kurde, wiosłem, słuchajcie, i on ciśnie. Kurde, muszę zgrać <laughs> te stery z wiosłowaniem. O, patrzcie, teraz tak przyspieszę. I patrzcie, płynę w lewo. W prawo. No znowu wiosłem zakłamałem. W lewo. Zarobisty. Teraz tak pomyślcie sobie. Są takie silniki elektryczne do kajaków. Zapakować tam taki one są takie strumieniówki, nie? Taką strumieniówkę sterowaną pedałami właśnie. Kurde, luks. <laughs> Piękna radiolatarnia. Chyba radiolatarnia. Nie znam się. Tam jakie dziki stoją, jak to mówił mój syn kiedyś. Tata, dzik, dzik. Znaczy dzik, no nie? O, i tu będziemy w lewo wpływać już na akwen Jeziora Dąbskiego. Patrzcie, lekka fala, jak się płynie pod falę, to jest właśnie tak fajne, takie fajne bujanie. Powiem wam, że już się przyzwyczaiłem trochę ze stabilnością. Jeszcze trochę mi brakuje. O, patrzcie, jakie fajne plażyczki, żeby tutaj można było tak dojechać, żeby droga była przy tym i tak sobie wodować. O, widzę urlicha, widzicie? Tam w za rogu wyłania się. Urlich na fy jakiś tam. Podpłyniemy sobie do niego. Wypłynęliśmy na otwarty akwen, taki większy i kurde wieje i płynę pod wiatr. I czasami dziób <laughs> normalnie aż mi się pod falę zanurzy, tak fu, czubkiem, nie? I tak fajnie woda opływa. Ale dobre jest to, że właśnie kajakiem bez problemu płynie się pod wiatr. A ster robi tutaj zajebistą robotę, bo niejednokrotnie płynąłem pod wiatr kajakiem, to trzeba nieźle machać tymi pagajami. <laughs> Trzeba nieźle machać wiosłami. O, patrzcie, patrz. Fu! Ach, prawie. Trzeba nieźle machać wiosłami, żeby właśnie prowadzić go prosto. A sterem? Kurde, nawet pod wiatr, pyk. Patrzcie, i już w prawo, i teraz znaczy w lewo, i teraz w prawo, i w lewo. Kurde, elegancko. Fajnie można trzymać ten Kierunek. Kurde, myślałem, że będzie bezwietrznie, a to tak... Ale pogoda jest zajebista do pływania, kurde. Słońce najgorsze by było, tak by prażyło. A tak to nawet czapki z daszki nie trzeba było brać, chociaż mogłem ją wziąć, by mi się przydała. No już mi lepiej idzie. <laughs> Dawno nie pływałem na kajaku, powiem wam, bardzo dawno. Kiedyś się często pływało, ja się tak lubiłem. Nie wiem, jak to oddać, ale powiem wam, że to jest coś pięknego. W końcu mam swój własny kajak. Nie muszę szukać wypożyczalni, nie muszę jeździć specjalnie w miejsca, gdzie są wypożyczalnie kajaków czy spływów. Biorę na jakikolwiek akwen, do busa wkładam i sobie jadę i pływam. Kurde, no to jest po prostu poezja. Czemu ja tego wcześniej nie zrobiłem? Ja powiem wam, że nawet nie wiedziałem, że istnieją kajaki modułowe. Naprawdę, taki ciemny byłem. A duży, no chciałem duży mieć, ale mówię, kurde, gdzie ja go będę trzymał, jak go będę przewoził, to trzeba na dachu go wozić, później go wrzucać na ten dach. Nie, mówię, kurde, bez sensu, to jeszcze nie tu, może jak sobie zmienię dom, albo gdzieś indziej, dom sobie kupię jakiś gdzie indziej. A tu proszę, kajak modułowy, cyk, fuch, pewnie od dawna już były. No ale cóż, Marcin o tym nie wiedział. Kurde, tak się cieszę. Hm? A przed nami Urlich. Podpłyniemy do niego od tej strony, zawietrzne, nie będę do niego blisko podpływał, bo tam cholera wie, czy tam coś nie podpadało jakieś, no bo on na mieliźnie stoi. Tak z daleka go sobie trochę obejrzymy. Ja go oglądałem z plaży tutaj. Tutaj właśnie chciałem dojechać, ale niestety, jak widzieliście w poprzednim odcinku, nie dałem rady, ponieważ były zapory tam zrobili sobie drogę rowerową i dosłownie 50 metrów przez drogę trzeba było przejechać. No i postawili pachołki, że nie można było przejechać i po prostu i nie da się tutaj dojechać samochodem już w ogóle. No rowerem tak. Ale jak rowerem tu byłem, to jeszcze nie było tych pachołków. Samochodem można było dojechać. O, widzicie, jak chlapie woda? O to chodzi. Marcin, a nie boisz się tak pływać? Sam? A co mam się bać? Życie jest na krótkie, żeby się bać. Carpe diem, kurde, balans. Jestem zabezpieczony jak się tylko da. Także chyba nic mi nie będzie. O, coś dostałem, czyli zasięg jest. O, proszę, jaki piękny Urlich. A historia tego statku jest taka, że były wyprodukowane dwa statki. Urlich, jakiś tam i to wam drugą nazwę wkleję, to bliźniaczy statek też powstał. To było w czasie II wojny światowej. Brakowało stali, no bo wiadomo, stal szła wszędzie, czołgi trzeba było robić, działaj te inne pierdoły. To Niemcy wpadli sobie na pomysł, żeby zrobić statek z betonu. Jego kadłub jest zrobiony całkowicie z betonu. Słuchajcie, i to pływało. Nawet jest film na moim kanale Marcel Bike, tam wstawkę wrzuciłem, jak ten statek dumnie płynie gdzieś tam.
No ale długo nie napływał się. Nie znam tej chwili dokładnie historii, nie pamiętam. Tam jakieś żerdzie są, w ogóle tam nie będę płynął. Ale w każdym bądź razie statek po wojnie został przeciągnięty tutaj. Plany były takie, że w jego ładowniach, bo tam są takie ładownie z góry, może zdjęcia wam tu wkleję, są takie, znaczy plany były takie, żeby zrobić kąpielisko, słuchajcie, z tego statku. Tak, kąpielisko, ponieważ no, jego ładownie takie były w kształcie prostokątów. No i tam chcieli zrobić właśnie, nie wiem, czy tu dokładnie, czy gdzie indziej, ale wiecie, takie gotowe baseny, nie? <laughs> Ale nie pykło coś i zaciągnęli go tutaj jako atrakcja turystyczna, słuchajcie. I widzicie, i tak to się prezentuje właśnie. Marcin, wejdź na niego. Nie, cykam się. Cykam się, bo tam, kurczę, tam niby drabinka chyba z drugiej strony jest, ale ja wiecie, ja tam się nie chcę za bardzo. Po co? Pełno zdjęć w internecie jest, można sobie zobaczyć. Teraz widzę, że jakieś światła na nim zamontowali dla statków. No, ale piękny jest to. Nasz betonowiec. A no a ja go oglądałem z tej oto tu plaży, do której zaraz tam dobijemy. I tu właśnie chciałem dojechać, tu, kurczę. Tu byłem na rowerze, zapraszam na kanał jeszcze raz Marcel Bike. Moja wycieczka właśnie tutaj do Urlicha. I podziwiałem go właśnie z tego, z brzegu. No ciekawy obiekt, ciekawy, nie powiem. Stoi sobie na mieliźnie, bo tu płytko jest w ogóle. Tyle betonu, nie? I to pływa. Kurde. Super sprawa. Dobra, słuchajcie, dobijemy sobie do tej plaży, to wam pokażę miejscówkę. Ale dupowato się płynie w poprzek fali, kurde, mówię wam, rzuca. Rzuca! Kapitanie do brzegu. Marcin, nie zapomnij o sterze, bo jeszcze urwiesz. No może nie zapomnę. O, i dobiłem. No właśnie z takiego, stąd go oglądałem. Patrzcie. Tutaj jacyś miejscowi przyjeżdżają. Jednak jakieś wipki tu są. Grillek jakiś na ognisko jest. Sorry, że się powtarzam, ale jestem tak podjarany, kurczę, normalnie <laughs> będę wsiadał na kajak tak samo zresztą jak na rower wsiadam. Jestem podjarany jak bakłażan. <laughs> Jak to małolaty mówią. Cieszę się jak dziecko. Dobra, wbijamy dalej. Znikamy stąd, płyniemy z powrotem na Odrę, tam jest trochę spokojniej. No właśnie, tam jest spokojniej, podpłyniemy sobie do tej miejscówki, do której chciałem dojechać. To też wam pokażę. Mijaliśmy ją zresztą po drodze. No ale dobra. Wciskam się w kajak i płynę dalej. Wiecie co? Ta butelka z wodą to trochę bez sensu tutaj jest. A jakbym tak... Fajnie z tym sterem jest to, że nie trzeba się szarpać, żeby go podnieść, bo on się podnosi sam. Trzeba użyć siły, żeby go opuścić. I to jest dobre. Także podpływamy gdziekolwiek, tylko jebut i on jest podniesiony. Tak się zastanawiam, czy tą butelkę mogę tutaj wsadzić. Chyba nie poleci daleko, co? O nie, nie poleci, nie ma szans. O, zajebiście. Pić mi się chce podczas tego, mówię, nie będę się obracał, bo jeszcze ze stabilnością u mnie jest kiepsko. No dobra. Płyniemy, Marcel. O!
Płyniemy na otwarte wody i oceany. O, ale woda piżdżąca jest, Jezu, naprawdę. Co to za znak? Taki z kotwicą IN2. Znawcy pisać w komentarzu, bo ja nie wiem. A tam widzicie w policach, jak ogień płonie, jak w szybach, kurde, w Iraku kiedyś gazy palali. Nie wiem, na kamerze tego nie będzie widać. Tam ktoś siedzi u góry? Wygląda, jakby ktoś tam siedział, nie? Ale nie, tam nikt nie siedzi. Tu do tej radiolatarni muszę dopłynąć. To jest miejsce, do którego chciałem właśnie dojechać i przez ścieżkę zasraną, przez tą ścieżkę zasraną rowerową nie dojechałem. Tutaj miałem dotrzeć, jadąc właśnie w poprzednim odcinku, ale nie udało mi się. Kurde, ale tu ciężko z tym tego kajaka wejść. No tutaj niby można było, jest jakiś taki mały slip, czy jak to tam się nazywa? Nie wiem. Bo tak tutaj to dobić można tylko jakąś motoróweczką, pewnie tu głęboko jest. Łańcuch jakiś wisi. Zobaczmy, czy tam się da gdzieś za winklem dobić. Cała w prawo, kapitanie. Ahoj! Dobra. Ster działa. Dobra, Marcin, ale ster trzeba podnieść. I patrzcie, teraz ster pyk. Będzie pyknięcie z tyłu. O, znaczy, że się podniósł i jesteśmy bezpieczni. Możemy podpłynąć. Co? Cyk, już. Dobra, wyłazimy. To wychodzenie to jest najgorsze, kuźwa. Rączka. I już dalej nie odpłyniesz. Tą betonką miałem tu przyjechać. Jakbym tu dotarł. Spójrzcie, zajebiście. Miejscówka zajebista, tylko tu kamery są. I co z tego, że są kamery, co tak nie ma, że zakaz przebywania, no nie? Idziemy zobaczyć. No i to jest stara chyba ta. To jest taka stara przystań, czy stary port w Świnoujściu. Tutaj kiedyś był jakiś taki port w Świnoujściu. Nie wiem, czy to to. A, zobaczcie. Do cumowania jakichś łodzi. Płyty betonowe, łańcuch. No strach na tym stawać, kurde. Taka konstrukcja. Tam jakieś zabudowania widzę. Zobaczcie, jaki piękny dojazd, nie? Tutaj mój czołg by dojechał bez najmniejszego problemu. Tam też chyba coś jest, takie zarośnięte. Patrzcie, jakie creepy krzaki, nie? Myślałem, że to jakiś dom jest zarośnięty albo coś. A tu nic nie ma. Tu jest tak wyglone chyba, żeby dotrzeć tam gdzieś, bo widzę, że to jest wystrzyżona trawa, więc ktoś tutaj to kosił. Kurde, się dziwnie w tych butach chodzi, słuchajcie. Są buty do wody. Jeszcze trochę piachu się dostanie do środka, to jest masakra. <laughs> Kurde, te moje usta tak mnie bolą. To jest zimno pieprzone. Dlatego się też nie golę, nie? Bo jakbym się ogolił, a tutaj bym nie zajechał przez te, kurde, moje wykwity, kurde, eleganckie. I bym taki miał, jak ostatnio <laughs> na filmie, który montowałem, Tam nie wiem, czy ktoś zwrócił uwagę, ale tu się nie dogoniłem i taka kępka, kurczę, normalnie wącha. Tu albo tu jakoś tak wyglądałem głupio. Ale no dobra, cicho, mam nadzieję, że tego nikt nie widział. Daj, Marcin, kurde, speeda robimy teraz. Płyniemy z wiatrem. Patrz, jak tnę wody Odry. Luks, nie? Kurde, zapomniałem, że mam... <laughs> Muszę się nauczyć skoordynować wiosłowanie z tymi sterem, bo kurczę, dla mnie to nowość jest i często zapominam po prostu o tym. A to trzeba, wystarczy tak machać, o. No płynie się zacnie, powiem wam. Na rzece, jakby taki, z takim wartkim nurtem jakby było, to ster by się przydał. Ster na pewno będzie zarąbisty. Bo wtedy wystarczy tylko płynąć z nurtem i sterować <laughs> gejami, nie? Znaczy, no wiecie, o co chodzi. Muszę sobie jakieś zabezpieczenie do GoPro, słuchajcie, kupić, bo jak mi z głowy spadnie, do wody wpadnie, to też będzie lipa, nie? Tutaj z tyłu może mam taki baniaczek. Przyczepić tutaj o z tyłu, widzicie tutaj, co mam na głowie, może z tyłu przyczepić ten taki żółty, co jest do GoPro. Wiecie, różnie bywa, no kurde, wpadnie i dupa, utonie i kurde 1600 pójdzie się czesać. A nie chciałbym tego, muszę coś wymyślić. Oh, luks. Luks, normalnie luks. To kurde, trochę, to powinno być trochę niżej, ale... A wiecie, jak w tym ciepło jest? Naprawdę jest, ile stopni? 18 stopni jest. No niby tak nie za ciepło, nie? Ale kurde, zajebiście jest. Zajebiście ciepło, aż za ciepło czasami. I bardzo dobrze, że słońca nie ma, bo bym zwariował. Zrodził mi się pomysł w głowie, taki szatański. Tutaj luki bagażowe mam dosyć duże, z tyłu mam też taki spory. Tam normalnie mój namiot dwójeczka wejdzie, Arpenaz co mam. Arpenaza. I tak sobie pomyślałem, żeby się wybrać na przykład na parę dni, nawet na weekend. Kajak, spływ Odrą gdzieś, płynąć, płynąć sobie, dobić gdzieś do brzegu i sobie rozbić obozowisko w nocne. Rozbić sobie obozowisko i kurde, taki wiecie, kajak life zrobić. To może być, o Jezus, Marcin, co ty robisz? To może być bardzo ciekawa sprawa. Muszę mojego kolegę Jarka zarazić kajakiem, znaczy on by chciał kajak, cały czas tam kiedyś chciał kupić. Muszę go zmotywować, żeby to zrobił, bo we dwójkę raźniej by się pływało. Raźniej, weselej. Chociaż ja jestem taki Samson, ja też czerpię przyjemność jak z pływania samemu, jeżdżenia samemu. No tak mam i tyle, no. We dwójkę jest raźniej, jeszcze w większej grupie jest jeszcze raźniej, ale samemu też jest zajebiście. Coś mi jakoś tak prąd chyba znosi delikatnie tak na prawo. Może jakiś prąd Odry jest taki dziwny. Chcę podpłynąć do tej latarni czerwonej, bo nigdy nie byłem tak blisko niej. <laughs> Moja baza wypadowa, proszę bardzo, widać dach mojego czołgu, mojej perełki kochanej. A jak to się nazywa? To to? Patrzcie, zasilane panelem solarnym. Jedne co wiem, to chyba, że zielone to jest po lewej stronie, a czerwone po prawej. Tak samo statki mają światła, nie?
Wtedy widać, jak światło zielone jest po lewej, a czerwone po prawej, to płynie do przodu. A jak jest czerwone po lewej, a zielone po prawej, to chyba w naszą stronę płynie. Albo odwrotnie, nie wiem. <laughs> Wiem, że tak się jakoś oznacza. A tu tor wodny, jak jest oznaczony? Chyba też tak, nie? Że tam trzeba lewą stroną płynąć, a tu prawą. Bo ruch jest chyba też prawostronny. Z tego, co się orientuję. Ciekawe, czy to jest wpierdzielone w glebę, czy jako boja pływająca taka wielka. Ale zbyt stabilnie stoi, więc chyba jest w gruncie. Nie wiem, jak to się nazywa fachowo, to mi na pewno powiecie. Trzeba spinkalać, bo jakiś wielkolud płynie, patrzcie. Będzie fale robił jak z diabli. O, patrzcie, Wilson płynie. Wilson wczoraj płynął chyba, o ile kojarzę. Zarąbiste, nie? Widoczek. Tam jakaś motorówka pruje, widzicie? Trzeba się przygotować na falę z Killwateru jego. Dobrze powiedziałem? Ale widzicie, on płynie po lewej stronie, nie? Taki mądry jestem, bo wyczytałem ostatnio. <laughs> No, motoróweczka płynie. Zarąbiście. Trzeba się cieszyć takimi małymi rzeczami, kurde, jak żaglóweczka, statek, motoróweczka, która płynie, widzicie? No, trzeba się przygotować na falę. A widzicie? Jakie fale robi, kurde, płynący statek i motorówki? No, takie buty. Teraz tutaj pety, czekajcie. Ster, trzeba... O! Ster dziabnięty do góry. Wbijamy się. Lądujemy. Trzeba uważać, bo tu kurde kamloty. Dobiłem. Zabawa przednia, polecam każdemu kajak, bo jest zajebista rzecz. Chciałem kupić ponton, ale to był lepszy wybór niż ponton, naprawdę. Z pontonem miałbym dużo roboty, a teraz to wezmę. Tu wywalę, niech trochę obeschnie, złożę, wrzucę do busa i po sprawie. A tam to musiał powietrze spuszczać albo wrzucić go na dach. Trzeba bagażnik kupić. Masa energii hapsów D, jak to się mówi. Nie ma sensu. Uff. Dobra, idę go zatargać koło samochodu. I taka modułówka jest lepsza, słuchajcie, bo wystarczy teraz tylko tu wystać tą wodę, no jakimś kubeczkiem byłoby szybciej. Wystam wodę, zaraz ten, resztę zaraz obeschnie i już. Przód i tył jest suchy, także nie ma problemu. Tutaj się trochę nalało wody. Teraz jak ster wkładałem i no i ten. Jak wodę wyciągałem, tą do picia, bo schowałem tutaj, to trochę nie domknąłem, kurczę. I jest luks. Gąbeczka tu zostanie, to będzie taka kajakowa gąbeczka. I niech wysycha. Kurde, zobaczcie. Spływ mi się przybił. To Marcel ucieka. Nie, ale fajnych ludzi poznałem też. Poznałem tutaj tego rolnika, który tutaj te krówki wypasa. Już gadaliśmy chyba z półtorej godziny. Roman. Pewnie tu jeszcze przyjadę.
Bo bardzo fajna miejscóweczka na jakieś spływy albo w ogóle na takie, wiecie, biwaki, camp biwaki albo coś takiego. Van life przede wszystkim, o. Także na pewno tu przyjadę. No i właśnie też dobił tutaj teraz spływ kajakowy. I też poznałem człowieka, ale nie pamiętam. Czekaj, to nie maliny? Nie pamiętam. Nie, on mi się nie przedstawił. Ale bardzo sympatyczny człowiek, zobaczył mój pływający kajaczek składany, bardzo był pod wrażeniem, sobie zdjęcie zrobił. Znaczy ja sam takiego kajaka nie widziałem, w ogóle że istnieją takie kajaki. No i dlatego to jest taka innowacyjna nowość, nie? Taka. <laughs> Pewnie, no nie nowość może, już dawno są te kajaki, no ale jak się człowiek nie interesował, to nie wiedział. Dobra, jadę jakąś miejscówkę, coś muszę zjeść albo coś, bo chciałem tam zjeść, ale tak gorąco w słońcu stał samochód, jest potwornie gorąco, masakra, zobaczcie, słońce w końcu wyszło. Teraz to by się gorzej pływało, bo ja nie lubię w słońcu, jest gorąco, trzeba by się nawilżać wodą cały czas, a to opala, później ryj piecze i tak w ogóle, no Marcin marudzisz. Dobra, jadę. Kurde, zobaczcie, jak tu pięknie. Prawda? A tu mój zakazany ryj. Marcin teraz dałem rzekę. Nie no, zobaczcie, to po prostu jest poetyckie. Po prostu jest poetyckie. Wiem, nie każdy lubi taki klimat. Ja uwielbiam takie klimaty. Naprawdę. A w ogóle ta miejscowość tutaj, słuchajcie, tu. I na K, zaraz będziemy wiedzieć, tylko nie pamiętam nazwy w tej chwili. Kamieniska, o. Tak się nazywa, Kamieniska. Czekajcie, zaraz się w dziurę wpuszczę, patrzcie, jaka dziura. Kamieniska, widzicie? No i mieszkają tutaj dwie rodziny. Poezja, po prostu poezja. A stanąłem jeszcze na chwilę na uboczu, troszeczkę za święto zajechałem jeszcze, mam ochotę zjeść. Wrzucę sobie na patelnię. Tak tutaj o, szybko kurczaka wczorajszego. Co bym jeszcze podjadł, coś ciepłego. Trochę oliwy, bo mam ochotę właśnie troszeczkę, żeby było bardziej takie o, soczyste. <coughs> Co jest? Bo pierś jakaś taka sucha. Niech się to smaży. Powiedzcie, jak wam się podoba takie wojaże kajakowe. No to było takie po Odrze, tam nie było co za bardzo odkrywać. Ale ja jeżdżę w bardzo różne miejsca, głównie po zachodniopomorskim, gdzie są fajne jeziora, fajne kanały, gdzie można po prostu sobie popływać, pozwiedzać z wody. I inaczej, troszeczkę to jest inaczej. A właściwie to jest takie rozszerzenie van life'u. Zobaczcie, jak fajnie się prezentuje ten kajaczek w środku. No zwinięty, zobaczcie, ile jeszcze mam miejsca. Mało tego, ja jeszcze będę jeździł z rowerem elektrycznym. Oczywiście już tym małym składakiem, bo tam jeszcze znajdzie się miejsce, żeby tam sadzić. I nadal ta przestrzeń moja tutaj komfortu zostaje nienaruszona, także Bardzo fajna sprawa, jak dla mnie. Dla mnie jest, no i ci widzicie, jestem ukochany jak dziecko, jakbym siadał na rower elektryczny. To jest taka sama zajawka, kurczę, jak na rower elektryczny. Ale piszcie w komentarzach, chcę znać wasze zdanie, moi drodzy. Widzimy się w kolejnych moich wojażach. Trzymajcie się, cześć.